Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich radnych, panie starosto, panie wicestarosto, jest z nami pan, pani skarbnik, pan sekretarz. Witam gorąco. Otwieram czterdziestą trzecią sesję Rady Powiatu, sesję nadzwyczajną zwołaną na wniosek zarządu w związku z koniecznością wprowadzenia zmian w budżecie na ten rok w celu płynnego wykonywania działań finansowych właśnie w tym roku. Szanowni Państwo, z, w związku ze stwierdzeniem kworum najpierw odczytam listę obecności. Proszę o zgłoszenie swojej obecności. Czy jest z nami pan Paweł Bereżnicki? Nie ma. Pan Czesław Bukowiec? Pan Grzegorz Burcza?
Grzegorz Burcza jest obecny.
Dziękuję. Pan Ryszard Chmielowicz?
Jestem obecny.
Pan Łukasz Czerny?
Tak, jestem.
Dziękuję. Pani Anna Duzinkiewicz? Pan Józef Bandurski? Pan Marek Gołuchowski? Pan Stanisław Hołubczak?
Jestem, dzień dobry.
Dobry. Pani Renata Korek? Agnieszka Mackowicz obecna. Pan Marian Maliński? Pan Ryszard Maliński?
Nie wiem, czy jestem obecny.
Dziękuję, jest pan obecny. Pan Kazimierz Sacz?
Jestem.
Dzień dobry wszystkim.
O, a już myślałem, że kolegi Kazika nie ma.
Dzień dobry. Pan Grzegorz Szafrański?
Ja dzisiaj incognito.
Aha, no dobrze, ale słyszysz dobrze?
Pan Leszek Stuła?
Nawet bardzo dobrze.
Pan Leszek Stuła? I pan Waldemar Wawrzyniak?
E, witam, jestem obecny.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w dzisiejszej sesji uczestniczy dziewięciu radnych, na ustawowy stan siedemnastu, a więc stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Przyjęcie porządku obrad. Cel Państwo wiecie, dlaczego została sesja zwołana. Czy do samego porządku obrad ktoś z Państwa radnych chciałby, ma jakieś sugestie, chciałby wnieść jakieś zmiany? Jeżeli nie, bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przechodzimy do procedowania nad punktem drugim, nad podjęciem uchwały Rady Powiatu w sprawie zmiany uchwały numer czterdzieści jeden, tak dobrze, łamane na dwieście dziewięćdziesiąt sześć, łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Powiatu Gryfickiego z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz zmian w budżecie powiatu na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Bardzo proszę, Panie Starosto, o wprowadzenie do tego, do tego punktu, tej uchwały.
Jak Państwo pamiętacie, rozliczenie roku starego miało być również rozliczeniem i wprowadzeniem zmian do budżetu roku bieżącego.
jeszcze w tamtym roku, ale że rozliczenia roku ubiegłego trwały do ostatniego dnia roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, w związku z tym zdjęliśmy uchwałę, która takie zmiany miała wprowadzić jeszcze na ostatniej sesji ubiegłego roku. Z założenia, że po rozliczeniu tych wszystkich zadań i finansowego, finansowej analizy tych zadań wprowadzimy te zmiany pilnie z początkiem roku bieżącego, żeby ta płynność w realizacji tych zadań była niezagrożona. Przede wszystkim tam podczas tej ostatniej sesji uwagi wnosił pan Stanisław Hołubczak i uważaliśmy, że trochę tej racji jest, bo podwójne zapisywanie, które jakby niczemu nie szkodziło, ale jednocześnie nie potrafiliśmy, nie można było rozliczyć, bo tak jak powiedziałem, te inwestycje do ostatniego dnia tamtego roku były realizowane i na koniec ostatniego dnia tamtego roku wystawiane faktury i dzisiaj już możemy precyzyjnie powiedzieć, jakie zmiany trzeba wprowadzić z tytułu niezakończonych i przeniesionych inwestycji na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I z tego powodu pilna potrzeba nastąpiła, żeby tą sesję nadzwyczajną zwołać w celu dalszej płynne, dalszego płynnego funkcjonowania powiatu gryfickiego. I wprowadzenie tych zmian poproszę panią skarbnik.
Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie. Jeśli chodzi o projekt tej uchwały, to w projekcie dochody zwiększamy o sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt jeden złotych dziesięć groszy, natomiast wydatki o milion sto trzydzieści dwa tysiące dwieście dziewiętnaście złotych trzydzieści groszy i po zmianach deficyt budżetu wynosi cztery miliony osiemset dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset dwa złote dwadzieścia groszy. Jeśli chodzi o zmiany w planie dochodów, to ujęte tutaj mamy zwiększenie w Powiatowym Ośrodku Dokumentacji Geodezyjnej i Kartograficznej z tytułu wpływów o dwadzieścia cztery tysiące pięćset trzydzieści osiem złotych. W Wydziale Komunikacji Starostwa Powiatowego wzrost przewidywanych dochodów o dwadzieścia tysięcy i dochody związane z projektem pod nazwą Budowa Regionalnej Infrastruktury Informacji Przestrzennej Województwa Zachodniopomorskiego, kwota osiemnaście tysięcy siedemset trzynaście złotych dziesięć groszy. W wydatkach zapisane są tutaj następujące pozycje. sześćset cztery tysiące siedemset osiemdziesiąt siedem złotych dwadzieścia groszy to są wydatki związane z kontynuacją projektu C U. trzysta czterdzieści sześć tysięcy sześćset złotych To jeszcze ostatnie płatności związane z realizacją budowy, modernizacji drogi Nowielice-Gorzysław. sto siedemnaście tysięcy dziewięćdziesiąt sześć złotych związane z modernizacją oświetlenia głównego sali sportowej i oświetlenia awaryjnego i ewakuacyjnego w hali Gryf Arena w Starostwie Powiatowym. To jest inwestycja rozpoczęta, przygotowania do tej inwestycji rozpoczęły się w zeszłym roku. Następnie jeszcze tutaj mamy wydatki związane z projektem Laboratoria Przyszłości w kwota czterdzieści cztery tysiące pięćset trzydzieści osiem oraz z tym projektem geodezyjnym dziewiętnaście tysięcy dwieście trzydzieści osiem złotych. To są wszystkie tutaj y, zmiany do budżetu.
Bardzo dziękuję. Czy szanowni Państwo...
Ja jeszcze, Pani Przewodnicząca, jeszcze dodam do tego, że te wszystkie zmiany, o których mówimy dzisiaj, one były przedmiotem dyskusji na ostatniej sesji ubiegłego, ubiegłego roku.
Tak? Bardzo proszę.
To jest tylko doprecyzowane to, o czym dyskutowaliśmy i rozmawialiśmy, tak jak już wspomniałem, w roku ubiegłym. Niektóre z tych zadań były rozstrzygnięte ze względu na brak możliwości zakupu, bo nastąpiło tąpnięcie w handlu i tak dalej i konieczność przesunięć, jak chociażby to oświetlenie Gryf Areny, gdzie przetarg już jest rozstrzygnięty, a zakupy lamp i tak dalej no, trafiły na problemy i, i dlatego należało to przesunąć. Tak również, taka sytuacja również ma miejsce w przypadku laboratoriów przyszłości, gdzie program był rozpisany na rok ubiegły, ale ze względu na brak możliwości zakupu sprzętu elektronicznego, a to jest taka, takie zjawisko dość powszechne w tej kategorii zakupów i stąd też konieczność przesunięcia tego zadania na rok dwudziesty drugi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zająć głos?
Jeśli mogę tak na chwilkę tylko.
Bardzo proszę, pan Kazimierz Sać.
Przepraszam, że mnie nie widać, przynajmniej nie widać, że palę. E, znaczy ja tylko się odniosę do wypowiedzi pana, pana starosty. E, nie uczestniczyłem w komisji, ale generalnie chcę zwrócić uwagę na jedną taką zasadniczą kwestię. E, skarbnik, czy ten, czy, czy inny, przedstawia e, pewne określone liczby nie jako skarbnik, tylko przedstawia to oczywiście po zaakceptowaniu przez zarząd. Ja akurat cenię profesjonalizm pani skarbnik. Może to zabrzmi, zabrzmi trochę tak, nie tak jak, jak powinno. Bardziej cenię profesjonalizm tejże pani skarbnik niż poprzedniej, a też jakby znając cechy charakteru, więc <clears throat> jeśli są jakiekolwiek uwagi, taka prośba jest moja, to miejmy ewentualne wątpliwości, zapytania do zarządu niż do pani skarbnik, bo pani skarbnik wykonuje tylko pewne swoje czynności i jestem przekonany, że w sposób zgodny ze sztuką, prawidłowy. I ja doskonale rozumiem, że, że są okresy roz, rozrachunkowe i tak dalej, i tak dalej, to co zresztą pan starosta wspominał, <clears throat> i nie, nie jesteśmy w stanie jakby na, na daną chwilę określić precyzyjnie pewnych kwot, ale na pewno nie jest to żadne celowe działanie ze strony pani skarbnik, że, że wykonuje jakieś czynności poza wiedzą starosty czy całego zarządu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa jeszcze chce zabrać głos?
Pani Przewodnicząca, jeśli można.
Proszę bardzo, pan Stanisław Kołczak.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, ja tylko chciałbym się upewnić, bo oczywiście pamiętam dyskusję na ostatniej Komisji Budżetu i Finansów, ale chciałbym się upewnić, czy te wydatki, które są przedstawione w uzasadnieniu do dzisiejszej uchwały, to są wydatki niezrealizowane w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czy w tych wydatkach są jakieś nowe wydatki, które dotychczas nie zostały zaplanowane?
Bardzo proszę o odpowiedź.
To są wydatki, które nie zostały zrealizowane, albo wydatki, które rozłożone są na dwa lata w realizacji. Tak jak hydra, jest hydrofor dodatkowy, dodatkowe zadanie, które wynika z oceny strażaków, jeżeli chodzi o Centrum Usług Publicznych. To niespodziewany koszt, bo niewydolność instalacji wodnej okazała się na tyle, czy wydolność na tyle słaba, że strażacy wydali opinię negatywną w stosunku do tej sieci i stąd konieczność zainstalowania urządzenia na tej sieci. To chyba tylko jedna sytuacja, która, która jest nowym jakby zadaniem, a reszta to tak jak już na wstępie powiedziałem.
Bardzo dziękuję, panie starosto. Czy jeszcze pytania?
Jeśli mogę jeszcze, to, to znaczy, że z wyjątkiem tego hydroforu wszystkie inne wydatki pozostały w budżecie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jako niezrealizowane, rozumiem, tak?
Czyli pozostały w nadwyżce zwyczajnie.
Tak.
To jest najważniejsza informacja.
Tak, niedokończone zadania, bo w przypadku Nowielice Gorzysław warunki pogodowe na to nie pozwoliły i dyrektor, Dyrektor, tak, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych postanowił, że to będzie trzeba poczekać na te najlepsze warunki pogodowe, wtedy ta technologia jest dużo skuteczniejsza.
No to już wszystko wiemy.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, bardzo proszę tablicę do głosowania. Państwa o oddanie głosu w sprawie przyjęcia uchwały. Proszę pana Pawła Bereżyńskiego nie ma. Pan Grzegorz Burcza.
Tak, jestem za.
Pan Ryszard Chmielowicz.
Jestem za.
Pan Łukasz Czyrny.
Jestem za.
Pani Joanna Duzinkiewicz nie ma, chyba nie dotarła. Pan Józef Gandurski też nie. Pan Stanisław Chłupczak.
Jestem za.
Pani Renata Korek.
Tak, jestem za.
Agnieszka Mackowicz również za. Pan Ryszard Maliński.
Jestem za.
Pan Kazimierz Sać.
Za.
Pan Grzegorz Szafrański.
Jestem za.
Pan Waldemar Wawrzyniak.
Jestem za.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, jednomyślnie podjęliśmy procedowaną uchwałę. Przechodzimy do realizacji punktu drugiego, a więc podjęcie uchwały Rady Powiatu w sprawie zmiany numer czterdzieści jeden łamane na dwa tysiące siedem, na dwieście siedemdziesiąt łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Powiatu Gryfickiego z dnia siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Gryfickiego na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego. Proszę bardzo, czy są pytania? Jeżeli nie ma, proszę o tablicę do głosowania. Dziękuję, proszę bardzo. Czy pan Grzegorz Burcza jest za przyjęciem uchwały?
Tak, jestem za przyjęciem uchwały.
Dziękuję. Pan Ryszard Chmielowicz.
Jestem za.
Pan Łukasz Czyrny.
Jestem za.
Pan Stanisław Chłupczak.
Jestem za.
Pani Renata Korek.
Jestem za.
Agnieszka Matkowicz jest również za. Pan Ryszard Maliński.
Jestem za.
Pan Kazimierz Sać.
Za.
Pan Grzegorz Szafrański.
Za.
I pan Waldemar Wawrzyniak.
Jestem za.
Bardzo dziękuję. Również jednomyślnie podjęliśmy uchwałę. Szanowni Państwo, na tym kończymy dzisiejszą sesję. Bardzo dziękuję za udział, bo wiem, że to nie jest takie łatwe, żeby z dnia na dzień zorganizować sobie czas, dlatego tym bardziej dziękuję za uczestnictwo i na tym zamykam posiedzenie czterdziestej trzeciej sesji Rady Powiatu Gryfickiego. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Do widzenia.